Nie wiem, czy w ogóle dojedzie autobus. Już właściwie już on powinien być. A tu nic. Potężna śnieżyca. Nawet zajączka zasypała. Obrażałem. 5 kwiecień, jeszcze raz. Data 2013. Proszę tylko spojrzeć. Tam w tamtą stronę. To jest tak gruby opad śniegu. To jest niesamowite po prostu.
18:30. Skrót wiadomości, Radosław Mróz.
Leszczyna. No, zaczęła już pylić. Tam są pszczoły, no stąd nie będzie tego widać. Ale jutro może uda mi się coś nakręcić. Także już jest świeży pyłek. No nareszcie. Zaczęła się wiosna. Przebiśniegi, jak zwykle idealnie zsynchronizowane z możliwością tego, że pszczoły już mogą latać. To jest coś wspaniałego. Przebiśniegi. Tam śnieg. A tu pracują. Wreszcie mogą polatać.
Away, feet will hardly touch the ground. Love is gonna sneak up on you. It won't even make a sound. Taking all your dreams and for you. Feet will hardly touch the ground. Getting closer now. Oh, oh, baby, don't think of backing down.
Nareszcie. Przebiśnieg, no jeden z pierwszych pożytków. Pszczoły mogą wreszcie skorzystać z czegoś świeżego. Świeży pyłek, świeży nektar. Śniegu jeszcze trochę jest wokoło. Około plus 12 w cieniu. O, ta tutaj się obficie pożywia. I na następny kwiatek. Nie, jeszcze coś tam jest w środku. Tak.